Tak chciałem się podzielić, tak, świadectwem mojego życia, tym, czego doświadczam właśnie w swoim życiu, właśnie wielkiej miłości, niepojętej, niepojętego bogactwa, które otrzymuję każdego dnia. Mogę powiedzieć tak krótko, że każdy dzień jest, jest cudem w moim życiu, tak? Kiedyś właśnie wiodąc życie bardzo, bardzo pogmatwane, bardzo grzeszne, bo naprawdę moja historia jest, myślę, że jak każdego, historia każdego człowieka, który, którego doświadczy, czy który doświadczył miłości Bożej w swoim życiu, jest, jest bardzo niezwykła, bo, bo Jezus wyrwał mnie ze śmierci do życia w, w ciągu jednego dnia, można powiedzieć w jednej chwili, gdzie, gdzie właśnie wiodąc takie życie bardzo, bardzo egoistyczne, tak, w którym było wiele zła. Powiem krótko sobie, że byłem wielkim kłamcą, tak. W moim życiu było też wiele grzechów nieczystych, złodziejstwo. Oszukiwałem wszystkich wkoło, także samego siebie. Wiele lat błądziłem, ale gdzieś w swoim życiu poszukiwałem prawdy, tak? Zastanawiałem się, po co żyję, sensu życia i prawdziwej miłości. Szukałem tej miłości właśnie nie tam, gdzie trzeba. Przyjemności tego świata, dobrach materialnych. Ale miłość, której szukałem, odnalazła mnie w jednym dniu, w jednej chwili. I to było tak niezwykłe przeżycie, które bardzo mocno wyryło się właśnie w moim sercu. Pamiętam, że czytam taki artykuł właśnie o, o niebie. I bardzo to, co tam przeczytałem, bardzo mi się spodobało. Do tego stopnia, że zapragnęłem tego, tak? Tak, tak poczułem właśnie takie serce, moje serce, które otworzyło się na to wszystko, co tam było napisane. Pamiętam, że jak schodziłem z łóżka, wypełniła mnie wielka miłość. Tak niepojęta miłość, że w pierwszej chwili myślałem, że ja zwariowałem, tak? Za chwilę świadomość. To było tak niezwykłe, byłem jakiś łuski, jakaś przesłona z, z moich oczu nagle spadła. Czuję, że stoję w obecności Bożej. Wypełnia mnie, mnie Jego miłość, Jego obecność. Czuję tą obecność bardziej niż, niż siebie samego.
Pamiętam, że słyszałem taki głos w moim sercu. Jeśli pójdziesz za mną, ja przemienię twoje życie. Uczynię je świętym. Naprawdę, to było bardzo mocne. Ja nie wahałem się nawet przez chwilę. Po prostu rzuciłem się za tym głosem. I działo się bardzo wiele rzeczy. Zostałem uwolniony w jednej chwili, bo wiele lat właśnie żyłem w grzechach nieczystych. Nie potrafiłem sobie z tym poradzić. I zaczęło wszystko się zmieniać. Naprawdę, Jezus dał mi tyle miłości, dał mi taki żar w sercu, który płonie do dziś. To już pięć lat. Pięć lat właśnie minęło, jak, jak idę za Jezusem. I każdego dnia odkrywam miłość Bożą na nowo. Znaczy, może nie ja odkrywam, ale Jezus daje mi od-, odkryć, odczuć. I przeżywam to, nie, tą relację z Bogiem, właśnie żywym Bogiem, który nas kocha, niepojętą miłością, nie, niezwykły sposób. Tak zachwycam się. Często płaczę, ale płaczę z radości. Chcę się tym dzielić, bo to jest coś, co, co do, otrzymałem, tak, za darmo. To jest coś tak pięknego, czego nie potrafię zachować tylko dla siebie. Chcę się tym dzielić z każdym człowiekiem, który, chcia, który chce y, przyjąć to, tak? Który, który ma pragnienie, który nie poznał jeszcze miłości kochającego Ojca. Tak, staram się każdego dnia dzielić tym, na ile mogę, tak? W tak wielkim skrócie. I właśnie, jeszcze chciałem dodać, że właśnie ten weekend ewangelizacyjny był pięknym czasem, tak? Właśnie czasem, gdzie mogliśmy podzielić się, wyjść do ludzi, wyjść do świata, można tak powiedzieć, który nie zna jeszcze Jezusa. Dzięki Ci, Panie Jezu, za to wszystko, co czynisz w naszym życiu. Dziękuję. Mam na imię Igor, mam czterdzieści, cztery, czterdzieści pięć lat. No, pochodzę z Dolnego Śląska. Tak, jestem właśnie w wspólnocie Przymierza Miłosierdzia od ponad roku. Chwała Panu, chwała Ci Jezu, dzięki Ci Jezu za wszystko.